Witam wszystkich na moim kanale, zapraszam na przegląd do sklepu. Od razu mówię, że dziś będziemy mieli bardzo dużo nowości. I dzisiejszy film zaczynamy od takiego świecznika. Jest on wykonany ze szkła. Tutaj poniżej wewnątrz jest roślinka sztuczna, ale niestety na żadnym z tych świeczników nie było ceny, tak więc trudno mi powiedzieć, ile one mogą kosztować. Tutaj poniżej zauważyłam stołek, taki taborecik z tej wcześniejszej kolekcji wiosennej. I tutaj zaraz Wam pokażę cenę tego taborecika, 60 zł. Wcześniej ich nigdzie nie widziałam w żadnym cenie, a tutaj się trafił akurat jeden. I tu już zaczynamy od pierwszego produktu z najnowszej kolekcji Exotic Patio. Jest to kocyk welurowy, bardzo przyjemny w dotyku. Jak widzicie po wzorach są takie bardzo energetyczne. 35 zł za kocyk o wymiarach 150 na 2 metry. Oczywiście bardzo przyjemny, miły w dotyku. Kolejne produkty z tej kolekcji. To jest taki wachlarz, całkiem duży, wykonany z takiej słomki. I tutaj zaraz Wam pokażę cenę tego wachlarza. Też uważam, że jest bardzo ładnie wykonany. I tutaj już teraz pokazuję cenę 12 zł, tak więc uważam, że jest to bardzo atrakcyjna cena jak za taką ozdobę. Kolejny produkt z tej kolekcji, wazon ceramiczny, dość duży, całkiem ciemny. Tak jak widzicie, on ma właśnie kształt takiego liścia. Przechodzimy dalej do poszewek. I tutaj w oko wpadła mi ta poszewka, ten wzór takiej jakby plecionki. Nie kojarzę, żeby wcześniej widziała tę poszewkę. No jak widzicie, jest ona jednostronna. Tutaj 20 zł, standardowe wymiary 40 na 40. I tutaj jeszcze przypominam tę poszewkę w monstery za 12 zł. I tu już mamy wzór zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Przejdziemy sobie dalej. Tutaj na podkładkach przypomnę Wam te takie materiałowe. Cena za podkładkę 10 zł. Tak jak powiedziałam, one są wykonane z materiału. Materiał dość gruby. Tutaj odcień szarego. No i jeszcze mamy tutaj w odcieniu takim bardzo ciemnym beżowym.
Oprócz tego nic nie było, tak więc na dziale kuchennym chcę Wam pokazać taką ubijaczkę w cenie 8 zł. Ręczna taka ubijaczka do jajek, tak jak tu jest napisane. I poniżej jeszcze zauważyłam ostrzałkę do noża za dyszkę. Kolejne nowości są to takie kubki ze słomką. Jak widzicie, są wykonane ze szkła i to szkło jest takie lśniące, świecące, ale tutaj też jest w odcieniu takim przydymionego szkła. Następna nowość jest to taka tacka, patera na ciastka za 25 zł. Dość mała. I tutaj z tyłu Wam pokażę sposób montażu. Poniżej jeszcze są obrotowe tacki, całkiem duże. I cena za taką tackę jest to kwota 30 zł. Tak więc uważam, że bardzo atrakcyjna cena. Ponownie na dziale kuchennym pokażę Wam takie pojemniczki na gąbkę, na zmywak kuchenny. One są wykonane właśnie z takiej gumy. I tutaj zaraz Wam pokażę cenę. 6 zł za taki pojemnik, który można sobie powiesić. I tutaj, jak widzicie, na dole są dziurki. Następna nowość to już są bardziej przygotowania do lata. I tutaj też jest napisane, że są to takie uchwyty na butelki Picnic Party, to jest taka kolekcja i tutaj macie cenę 12 zł. To jest oczywiście wykonane wszystko z metalu, kolor różowy, ale zaraz pokażę Wam tego typu uchwyty w dalszej części, tak jak tutaj. I ten w kolorze złotym właśnie jest z tej kolekcji Exotic Patio, również ta sama cena. I obok mamy w kolorze zielonym i on jest też tak jakby z tej kolekcji piknikowej. Tak więc już teraz troszeczkę zgłupiałam i nie wiem, o co chodzi, czy są dwie kolekcje. Tutaj są produkty stricte wyjazdowe. Taki organizer torba. Ta torba kosztuje 30 zł. Jak widzicie, jest dość duża. Składa się z kilku takich mniejszych saszetek. Tutaj ma taką rączkę. Ona jest wykonana z materiału, tutaj jeszcze odcień beżowy. Ten odcień chyba mnie się bardziej podoba. No i jeszcze Wam tutaj z bliska zrobię zbliżenie na ten zamek, który wydawał mi się taki dość lichy. Tutaj kosmetyczka, materiał skóropodobny, takie ukośne zamki. Zaraz pokażę Wam cenę za tę kosmetyczkę. 30 zł, tak więc uważam, że jest to dość wysoka cena. No i tutaj jeszcze zajrzymy do środka, co tu jest ciekawego. No i z boku, jak widzicie, jest jakaś taka przegródka, ale poza tym nic specjalnego. Poniżej mamy poduszki turystyczne, takie do zakładania przez głowę. I tutaj też ciekawy wzór.
One są bodajże z zeszłego roku, z tego co się nie mylę. Cena 17 zł za taką poduszkę turystyczną. I obok mamy kolejną taką torbę podróżną, tak zwaną kabinówkę, 40 zł. One były tutaj w kolorze czarnym. Jak widzicie, jest jeden dłuższy pasek i tutaj takie zwykłe dwie mniejsze rączki. No i jak widzicie, mnóstwo z każdej strony jest suwaków i różnego rodzaju przegródek. Przygotowania do lata pełną parą, jak możemy zauważyć. Powyżej, o tutaj akurat strój przeciwdeszczowy za 2 zł. Tutaj mamy zestaw opakowań takich do kosmetyków. Zaraz tutaj Wam pokażę cenę. 8 zł. Podróżne butelki. Też uważam, że bardzo atrakcyjna cena jak za taki zestaw. No i tutaj mamy jeszcze w innym odcieniu. Dodatkowo podróżna taki szczotka razem z lusterkiem. Też różne warianty. Tutaj taka zawieszka z imieniem i nazwiskiem. Też mamy różne warianty tych zawieszek. Ta bardzo ładna, taki arbuz. Jeszcze tutaj właśnie sprawdzam pozostałe te lusterka z szczotką. I teraz przechodzimy już na odzież. Tutaj również lato się zrobiło. Taka narzutka na strój kąpielowy. W ten sposób się ona prezentuje w całości. Oczywiście materiał jest sztuczny. Tutaj ma takie wiązanie w talii. Szerokie bardzo rękawy. Bardziej to jest taki nietoperz, jeżeli chodzi o formę. No jeszcze tutaj Wam pokażę cenę. 45 zł. Są jakby podwójne rozmiary. Materiał całkiem gruby. I co my tu mamy poniżej? Tutaj jest to torba na bikini. Ona wykonana jest z takiego jakby silikonu. Cena 15 zł. Obok już widzimy kostiumy jednoczęściowe w kolorze czarnym i różowym. Mogę powiedzieć tak, no taki zwykły kostium. Tutaj ma lekkie wypełnienie. Zaraz jeszcze pokażę Wam rozmiarówkę i cenę za ten kostium. 40 zł maksymalnie do rozmiaru XXL. Powyżej majtki do kostiumu już dwuczęściowego. Cena za majtki 15 zł, maksymalnie do rozmiaru XL. Standardowe, klasyczne majtki do kostiumu. No i jeszcze zaraz Wam tutaj pokażę górę do tych majtek, bo tutaj mamy górę. Tutaj akurat góra pasująca do tej narzutki. Tutaj był tylko i wyłącznie biustonosz, nie było akurat dołu.
Normalne ramionczka, z tyłu jest wiązana. No i zaraz tu sprawdzimy, ile ta góra kosztuje. 40 zł i też maksymalnie do rozmiaru XL. Miała taki lekki push-up, nie za duży. No i tutaj z drugiej strony mamy kolejne kostiumy. Tutaj już są te góry do tych majtek, co wcześniej pokazywałam. Zaczniemy od tego kostiumu. Tu już trochę większy push-up. Wiązanie jest na szyi. No i zaraz Wam tutaj pokażę cenę tego kostiumu. Oczywiście wszystko można sobie kupić tutaj osobno. Też maksymalnie do rozmiaru XL i góra kosztuje 25 zł. Całkiem fajna jest ta góra. No i jeszcze tutaj kolor różowy. W ten sposób to wygląda. Tutaj miałam wrażenie, że ten push-up jest troszeczkę większy. Podobnie wiązanie na szyi. No i tutaj też jeszcze zaraz sprawdzimy cenę. Również 25 zł i maksymalnie do rozmiaru XL. Kolejną nowością jest taka koszula katana. Materiał całkiem gruby. Jest to połączenie poliestru i bawełny. Bawełny było bodajże 40% z tego co pamiętam. I cena za tę katanę jest to kwota 70 zł. Tak jak powiedziałam, materiał dość gruby, całkiem ciężka. Też uważam, że dość fajnie wykonana. Akurat tu była tylko jedna kolorystyka, nie wiem, czy są też w innych kolorach. No i jeszcze Wam zrobię zbliżenie na ten materiał. Uważam, że ta katana jest całkiem fajnie wykonana. I teraz kolejne nowości. Tutaj mamy spódnicę, krótką jeansową spódnicę, 40 zł, maksymalnie do rozmiaru XXL. Zaraz ja ją tutaj wyciągnę i Wam pokażę, jak ona się prezentuje w całości. Przód taki standardowy, no ale spójrzcie, że z boku ma takie wycięcia i ten tył wydaje się, że jest troszeczkę dłuższy. I tył wygląda w ten sposób. Tutaj akurat takie szycie jakby podnoszące pośladki. Jeszcze Wam tutaj z bliska właśnie pokażę te rozcięcia. Tak one wyglądają. Materiał nie za gruby. Spodnie już wcześniej pokazywałam. I na górze mamy w kolorze białym taką bluzkę. Ona była wykonana z wiskozy, z tego co pamiętam. Jej cena 25 zł, maksymalnie do rozmiaru XXL. Bardziej luźniejszy taki krój. A tu ją ściągnę, pokażę Wam, jak ona się prezentuje w całości. Jak widzicie, materiał lekko prześwitujący, dość szerokie rękawy.
Uważam, że jest bardzo ładna ta bluzeczka. No i tutaj w tym sklepie również była tylko i wyłącznie w tym jednym białym kolorze. Kolejna nowość, sukienka. Sukienka z wiskozy, 40 zł, maksymalnie do rozmiaru XXL. Tak ona wygląda. Dość dłuższe rękawy. Tutaj z przodu ma takie guziczki. Też luźniejszy taki krój. I jeszcze Wam tutaj z bliska pokażę, bo na tym rękawie mamy guzik, tak więc można sobie te rękawki zawsze podciągnąć i trochę skrócić, jakby komuś przeszkadzały. Na dziale męskim były dostępne czapki z daszkiem, to też tutaj pokazuję dwa kolory i cena 12 zł za taką czapkę. Też uważam, że ok cena. No i teraz już sobie przejdziemy na dział dziecięcy. Tutaj będą kolejne nowości. Spójrzcie na tę sukieneczkę. Od razu mi wpadła w oko. Zaraz tylko jeszcze pokażę Wam cenę. 50 zł. Jest ona wykonana z wiskozy i też właśnie mam wrażenie, że ona nawiązuje tą kolorystyką i tym stylem do tej najnowszej kolekcji i też będzie właśnie pasowała do tego kostiumu kąpielowego i tej narzutki na kostium kąpielowy. Bardzo ładna sukieneczka i też bardzo taka przewiewna. No i muszę przyznać, że rzuca się w oczy i też uważam, że ok jest zszyta. Kolejne nowości. Tutaj mamy takie bluzeczki. One są w kolorze różowym. Tutaj wyglądają, jakby były w kolorze łososiowym. 15 zł. Z boku mają taką falbankę i w ten sposób się prezentują. Takie standardowe otwory, jakbym to powiedziała, na rączki. Poniżej jeansowe, różowe spodnie. W pierwszym momencie myślałam, że ich nie znam, ale teraz jak je przekręciłam, patrzę, że to są te z pszczółkami, czyli już je kiedyś pokazywałam, te ogrodniczki, to nimi nie będziemy się zajmować. No i tutaj patrzymy z drugiej strony. Kolejna nowość, taka bluzeczka z naszywanymi kwiatuszkami. Uważam, że jest bardzo urocza i ta dyszka to naprawdę praktycznie żadne pieniądze. Oczywiście bluzeczka bawełniana, ale naprawdę jest bardzo urocza. Obok kolejna bluzka, tutaj taka jakby postrzępiona na dole. Tej bluzki też wcześniej nie widziałam i możecie ją dostać za 15 zł. Też uważam, że całkiem ok cena.
I co my tutaj jeszcze mamy? O, na samej górze katana w kolorze różowym, jeansowa. I to też jest nowość, bo jej nie widziałam. Również bardzo ładna. No i tutaj jeszcze spójrzcie na ten tył. I jeszcze tutaj Wam pokażę cenę. 50 zł za tego typu katanę. Też uważam, że jest to ok cena, bo jest naprawdę urocza. No i jeszcze przechodzimy dalej i będą kolejne nowości. I na sam koniec tego typu bluzeczka, niby zwykła, biała, ale uważam, że te takie naszywki w kolorach tęczy robią robotę. To jest taki tiul. Zaraz tutaj Wam pokażę cenę za tę bluzeczkę, 12 zł. To też uważam, że jest to bardzo atrakcyjna cena jak za tego typu bluzkę, bo niby taka zwykła, ale od razu rzuca się w oczy. No i jeszcze tutaj na sam koniec będą takie leginsy. Tych leginsów też nie widziałam wcześniej. Kolor różowy za 17 zł, taki prążek, bawełna. Tych obok też nie widziałam. Jest to ta sama cena. Wzór taki, leginsy w takie kwiatki. I tutaj obok, jak możecie zauważyć, również jest mnóstwo tych leginsów. I co ja tutaj Wam jeszcze na sam koniec pokażę? Kolejne spodnie ogrodniczki, tym razem z Bambi i to też jest nowość. Bardzo mają urocze te ramionczka, takie wykończone falbanką i cena za te ogrodniczki jest to kwota 50 zł. I to by było na tyle w tym przeglądzie. Dziękuję i zapraszam na kolejne. Pa, pa!